Cześć, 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 siemanko. Dziś rozwiążemy sobie zadanie szóste z matury próbnej z matematyki z Operonu z tego roku. Dokończ zadanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Zbiorem wszystkich rozwiązań nierówności takiej jest przedział. Żeby sobie to rozwiązać, to na początku przepiszmy sobie tę nierówność, czyli mamy minus 2x minus w liczniku x minus 5, w mianowniku mamy 3, jest większy od 4. No to żeby to obliczyć, żeby wyznaczyć z tego x, to tak jakbyśmy to robili na zwykłej równości, czyli x muszą być po jednej stronie, wyrazy wolne po drugiej i wtedy sprawdzimy, od czego ten x ma być większy. W takim razie na samym początku pozbyłbym się tego mianownika, ponieważ on nam będzie troszeczkę utrudniać rozwiązanie tego zadania. W takim razie obustronnie pomnożymy sobie razy 3 i pamiętamy, że skoro mnożymy obustronnie razy 3, to całą lewą stronę, jak i całą prawą będziemy mnożyć przez 3. W takim razie to będzie 3 razy cała lewa strona minus 2x minus x minus 5 przez 3 jest większe od 4 razy 3, to już zapiszę, że to jest 12. Teraz możemy sobie śmiało to wymnożyć przez nawias, czyli razy pierwszy wyraz i razy drugi. 3 razy minus 2x to będzie minus 6x i 3 razy minus to wszystko to będzie po prostu minus ten cały licznik, czyli będzie minus x minus 5. Musimy pamiętać, że ten licznik musi być w nawiasie, ponieważ przed tym stał minus, a on oczywiście, jak dobrze pamiętamy, będzie nam zmieniać znaki. I to właśnie ma być większe od 12. To teraz zmienimy sobie te znaki, czyli będzie minus 6x minus x plus 5 jest większe od 12. Obustronnie odejmijmy sobie 5. Minus 6x minus 7 to będzie minus 7x jest większe od 7. No i teraz, żeby już samego x wyznaczyć, musimy obustronnie podzielić przez to, co stoi przed tym x, czyli przez minus 7. I tutaj musimy pamiętać, że gdy dzielimy przez albo mnożymy przez liczbę na minusie, to w nierównościach zmienia nam się ten znak na odwrotny, czyli teraz będzie po prostu x i z racji, że dzieliliśmy przez liczbę na minusie, ten znak będzie na odwrót, czyli będzie x jest mniejszy i tutaj nam wyjdzie 7 przez minus 7, czyli minus 1. W takim razie wychodzi nam, że x ma być mniejszy od minus 1, czyli x będzie w przedziale od minus nieskończoności do minus 1. Odpowiedź C.